Maciej Klociński, witam Państwa bardzo serdecznie w programie. Proszę Państwa, jestem u legendy polskiego teatru, polskiej sceny, u jednej z najwspanialszych, najznakomitszych polskich aktorek, u pani Ewy Krasnodębskiej, którą bardzo serdecznie witam.
Dzień dobry panu.
Bardzo cieszę się, że zgodziła się Pani udzielić wywiadu mnie, Telewizji Żyrardowskiej, wystąpić w naszym programie. To dla nas wielki honor, wielki zaszczyt, tym bardziej, że pamiętamy Pani wspaniały występ w Resursie w Żyrardowie w 2019 roku, to był lipiec, gorący lipiec, i Pani na scenie sali balowej Resursy recytująca fortepian Chopina.
Właśnie, chciałam sobie przypomnieć, co mnie z tym Żyrardowem łączyło w przeszłości. Nie pamiętałam tego występu. Pan mi teraz przypomniał. <laughs> Zabawne. Myślałam sobie, co ja miałam wspólnego z Żyrardowem. <laughs>
Teraz już wszystko jasne. Kiedy opublikowałem nasze wspólne zdjęcie na swoim profilu na Facebooku, byłem u Pani kilka tygodni temu, to pani Anna Ślęzak z Żyrardowa napisała tak. Pozwolę sobie Pani to przeczytać, taki komentarz. Kilka lat temu pani Ewa Krasnodębska była gościem specjalnym w Resursie podczas pewnego koncertu. W pamięci mam jej niesamowite wykonanie wiersza fortepian Chopina Norwida, które to wykonanie bardzo mnie wzruszyło. Wyjątkowa artystka i przepiękna kobieta. I tak jest.
Dziękuję.
Dlaczego ten wiersz w pani repertuarze? Pani, zdaje się, grała w Ameryce
Tak.
przedstawienie dotyczące Chopina.
Tak, taka moja kompozycja listów Chopina. I tam też mówiłam fortepian Chopina. Bardzo lubię ten wiersz, jest piękny.
Jest piękny, ale pani go w taki sposób wyjątkowy interpretuje. On ma, zdaje się, podwójną puentę w pani wykonaniu.
Tak, no bo to jest, że sięgnął bruku, to jest w ogóle zagadka, co ten bruk oznacza. I dlatego tak to interpretuję. Czy to klęska, czy upowszechnienie, zbratanie.
Pochodzi pani z bardzo artystycznej rodziny. Pani pradziadek był jednym z założycieli Zachęty. Dziadek był malarzem, profesorem ASP, a babcia znaną pianistką.
Tak.
I właśnie ten talent rodzinny chyba,
No, trochę się przeistoczył w aktorstwo. <laughs>
czyli miał wpływ na panią.
No, niewątpliwie kierunek.
Kierunek.
Czy pani zawsze marzyła o tym, żeby być aktorką?
Ja marzyłam, żeby być piosenkarką, ale miałam kiedyś paraliż struny głosowej i już nie odważyłam się potem śpiewać, a bardzo lubiłam śpiewać.
To było na scenie, zdaje się, ten paraliż. Tak. Czy może pani zdradzić?
Nie wiadomo dlaczego, na tle nerwowym.
I wówczas stanęło przedstawienie.
No musiało. Musieli spuścić kurtynę na tle nerwowym, ale to jakaś... To nie było związane z aktualną chwilą. Nawarstwiało się jakieś napięcie nerwowe widocznie. Bo to nie był pierwszy spektakl, to był drugi czy trzeci, drugi chyba.
To było w Teatrze Polskim.
I nagły bezgłos. Okropne przeżycie, okropne. Otwiera się usta, a głos nie wychodzi. I ten wysiłek wewnętrzny, żeby nagłośnić to, co się myśli, to, co się chce powiedzieć, a głosu nie ma. Okropne.
Nie ma tego narzędzia, którym przekazujemy te nasze uczucia, te nasze myśli.
Jeszcze jest oko. <laughs> Ale nie wszyscy potrafią czytać z oczu. <laughs>
Urodziła się pani w 1925 roku w Warszawie,
Tak, w lipcu.
w lipcu, i w pewnym momencie zdecydowała pani, że wyjedzie do Wrocławia, dlatego że był tam pewien wspaniały reżyser.
Tak, którego osobiście nie znałam, ale znałam jego dokonania. Nieliczne, ale chciałam być tam, gdzie on jest. No i dobrze się stało, bo obsadził mnie.
To był Edmund Wierciński.
Edmund Wierciński, wspaniały reżyser, fanatyk teatru.
A po Wrocławiu wróciła pani do Warszawy, której to Warszawy pani nie znała z dzieciństwa, bo dzieciństwo pani spędziła w Mławie, a trudne lata okupacji pod Mławą pracowała pani, zdaje się, w hurtowni drobiu i w składzie jaj, tak?
Tak. Hurtownia drobiu i jaj.
I jakie to było doświadczenie? To praca przymusowa była, tak?
No przymusowe.
Oczywiście.
Ale praca nie była taka ciężka. Właściwie dobrze trafiłam. Jakoś przetrwałam ten okres.
W 1946 roku zdała pani maturę, a już w 1947 była pani w Łodzi, gdzie rozpoczęła studia w Państwowej Wyższej Szkole Aktorskiej. I jest pani wychowanką profesora Aleksandra Zelwerowicza i pani profesor Janiny Romanówny.
Tak.
Czy o swoich pedagogach wielkich, wspaniałych mogłaby nam pani opowiedzieć?
No, dobrze pan określił, wielcy, wspaniali. Ja sobie ulubiłam bardzo Janinę Romanównę. No, cudowna osoba, ciepła, dowcipna, niezwykle naturalna, świetny pedagog, ale taka rozbrajająca. Nie miała tej sztywności pedagoga. Kapitalna osoba. Bardzo ją lubiłam i bardzo chciałam, żeby mi przekazała no, swoją lekkość jakąś sceniczną. Nie wiem, czy mi się udało.
Czyli ta lekkość, którą widać chociażby w pani kreacjach filmowych, jest dziełem Janiny Romanówny, można tak określić.
No, na pewno. Poniekąd.
Chciałem zapytać o profesora Aleksandra Zelwerowicza. Czy on był bardzo ostry, tak jak wspominają go inni, między innymi Lidia Wysocka?
Nie, nie ostry. On był stanowczy i wymagający, tak jak być powinien.
A czego panią uczył?
W ogóle teatru. To skarbnica wiedzy teatralnej. Ja dokładnie nie pamiętam, ale no, wszystko przekazał, co mógł, a ja chwytałam, co mogłam. <laughs>
Właściwie na samym początku pani edukacji teatralnej wzięła pani urlop dziekański po to, żeby zagrać w pierwszym filmie. Za wami pójdą inni. Tak ten film się nazywał. I jaka była wtedy rzeczywistość? Bo oczywiście film nawiązuje do rzeczywistości wojennej jeszcze.
Tak. Moja bohaterka umiera w zamachu na Cafe Klub. Nie chciano mnie puścić do filmu ze szkoły teatralnej, mimo listów i próśb, które słałam.
Wobec tego poprosiłam o urlop i zagrałam i potem wróciłam, ale już do szkoły teatralnej w Warszawie, bo i Zelwerowicz, który był dyrektorem szkoły, właśnie się przeniósł do Warszawy.
A między innymi z Adamem Hanuszkiewiczem pani gra, ale jakie były te pierwsze pani wrażenia wynikające z grania w filmie? Bo to było, zdaje się, coś innego niż teatr.
No zdecydowanie coś innego. No, wrażenia. Starałam się jak mogłam, ale to inne środki wyrazu, inne samopoczucie w ogóle. Brak takiej styczności jakby bezpośredniej z partnerem.
Ale kamera panią bardzo polubiła, bo zaczęły się...
No chyba nie bardzo.
Nie, a przecież zaczęły pojawiać się kolejne propozycje. Między innymi kolejny film Piątka z ulicy Barskiej w reżyserii Aleksandra Forda.
Tak.
To już rzeczywistość powojenna. No ale te filmy później wiemy. Pani też grała w Nikodemie Dyzmie.
Zimy, tak.
Kariera Nikodema Dyzmy. Panią Kunicką.
Tak.
I grała pani z Dodkiem Dymszą, legendarnym, wielkim aktorem, tak?
O tak, tak. <laughs> Zabawne były kontakty z nim. Bardzo, bardzo miłe wspomnienia ogólne mam. Proszę mnie nie pytać o szczegóły, bo nie pamiętam, ale ogólne bardzo miłe.
Ale nazwisko Dymsza wywołuje uśmiech na twarzy.
Tak.
Chyba nie można bez uśmiechu o nim wspominać. <laughs> Dodek Dymsza oczywiście. Proszę pani, jeszcze chciałem zapytać o teatry, bo pani grała w bardzo wielu różnych teatrach. No, wspomnieliśmy Wrocław, ale później Teatr Polski w Warszawie, Teatr Dramatyczny, Teatr Komedia, ja tu czytam, mam tak długą listę, i Teatr Narodowy, z którym była pani, zdaje się, najdłużej związana, 30 lat, tak.
30 lat.
I nie tylko Polska, ale też zagranica. Chciałem tutaj zapytać o pani współpracę z Radiem Francuskim, bo pani czytała różnego rodzaju audycje w sekcji polskiej Radia Francuskiego.
Tak, tak. Tak, wyjątki ze sztuk, jakieś monologi. Tam był polski, kierownikiem sekcji polskiej Radia Francuskiego był poeta polski Winczakiewicz. I on mnie zaprosił tam, wiedząc, że jestem w Paryżu. I tam brałam udział w tych audycjach.
A w pewnym momencie pani aż trafiła do Nowego Jorku.
No tak, z racji przeniesienia męża do Nowego Jorku, który był korespondentem radia i telewizji.
Jest pani autorką książki Jak odkrywałam Amerykę. Dlaczego pani napisała tę książkę? Chciałem zapytać.
No, na one czasy był to ewenement. Wiedza o Nowym Jorku, bardzo niewiele ludzi tam trafiało i miało doświadczenia na ten temat. Ja no, byłam tą, że tak powiem w cudzysłowie, wybranką, którą to też spotkało. No i starałam się przekazać to, czego potem doświadczyliśmy tutaj po wszystkich przemianach politycznych, które nas spotkały.
Zrobiła pani kiedyś taki monodram Śmiech Afrodyty. To było pani dzieło, pani monodram
Tak. Łącznie z taką Barbarą Brach razem pisałyśmy scenariusz.
i pani reżyserowała.
Tak.
Powstanie tego monodramu wiąże się z Solidarnością, bo premiera, zdaje się, była poświęcona, pierwsze przedstawienie było grane dla Solidarności.
Była pierwsza, tak.
W tamtych czasach, jaką to miało rangę, jakie to ma znaczenie dla pani dzisiaj?
No, wspomnieniowe.
Wspomnieniowe, a wtedy było to ważne.
No wtedy było ważne, ale potem straciło znaczenie.
Ostatni pani spektakl, Wizyta starszej pani. W Teatrze Narodowym zagrała pani
Klarę Zachanassian.
ponad 30 lat temu.
Tak.
I przez ten czas właściwie nie pojawiała się pani na scenie, będąc przecież w pełni sił. Czyli pani ponad 30 lat temu...
To było 30 lat.
Tak, tak. To było ponad 30 lat, bo mamy 2024, a to był 89 rok. I czy mogę się pani zapytać, dlaczego przez tak długi okres czasu nie gra pani w teatrze?
Nie wiem.
To znaczy, że nie ma propozycji, czy nie ma chęci pani?
Nie no, chęci były, ale ja jestem dość trudną osobą, jeśli chodzi o tak zwaną karierę. Ja się o nic nie staram, wie pan. Biorę to, co przychodzi. Może był taki moment, że nic nie przyszło i zrezygnowałam. Może no jakoś tak się Rozminęłam z teatrem.
Mhm. Wzięła pani udział w niezwykłej produkcji, w filmie w reżyserii Jacka Bławuta Jeszcze nie wieczór. To była produkcja w Skolimowie. Kręcone były sceny. To dotyczyło państwa, artystów emerytów, że tak powiem, sceny polskiej, weteranów, tak ładnie można powiedzieć. I pani gra tam w niezwykle naturalny sposób właściwie siebie, czyli pani gra siebie tam. Ja to przynajmniej tak odbieram. W pewnym momencie pani takie wypowiada słowa, że po tylu latach wystąpię jeszcze na scenie.
No może dlatego pytano mnie potem, czy ja jestem w Skolimowie i myślano, wiele osób tak myślało, że ja jestem rzeczywiście już usadowiona w Skolimowie. Ale nie, ja tylko zagrałam tę rolę.
A mieszka pani w Warszawie, na pięknym Żoliborzu, wśród drzew.
Tak, wyjątkowa dzielnica.
Przyznam szczerze, że jak tutaj wchodzę nie tylko do pani, bo to jest tak piękne miejsce, a to jakaś inna kraina, jakaś bajka w ogóle, ale sama ta dzielnica sprawia wrażenie innego świata, bo wyjeżdża się z tej Warszawy wieżowców, wielkich budynków, tego smrodu, gwaru miasta, a wchodzi się tutaj w tą dzielnicę. Czy dlatego, że jest tu spokój, pani wybrała to miejsce? Żoliborz.
No tak, głównie dlatego, a poza tym tutaj, właśnie tutaj, bo szukaliśmy mieszkania, ale mieszkaliśmy na Żoliborzu, tylko dalszym na Gdańskiej. I szukaliśmy jakiegoś miejsca, które by nam bardziej odpowiadało, właśnie takiego związanego z przyrodą. No i trafiło tutaj na tę dzielnicę. Całe szczęście. I po dziś dzień jestem bardzo zadowolona. To jest urokliwe miejsce, Żoliborz, park, cytadela tuż obok, spokój, cisza, spacery.
Czy za sceną się tęskni?
No, bardzo.
A gdyby dziś pojawiła się jakaś propozycja, czy przyjęłaby pani tę propozycję wystąpienia w jakimś spektaklu lub zagrania jakiejś roli?
No, z wielką ochotą. Ale już kiedyś mi zadawano to pytanie bez konsekwencji. Więc myślę, że tym razem też będzie <laughs> bez.
No, ja gdybym był dyrektorem teatru, z całą pewnością bym panią obsadził. <laughs> Jeżeli pani by się oczywiście zgodziła, przyjęła, to byłby wielki zaszczyt.
Dzięki.
Ja jeszcze chciałem zadać jedno pytanie, które już pani zadałem prywatnie, bez udziału kamer, ale postanowiłem, że jeszcze włączę do naszej rozmowy, bo to jest też bardzo ciekawe. Wspomniała pani, że kiedyś przychodziły do pani młode adeptki sztuki teatralnej po jakieś rady, wskazówki, sugestie, a teraz tak nie jest. I już dawno nikt nie pojawił się u pani, nie szukał Ewy Krasnodębskiej, żeby zapytać, jak to jest grać, jak należy grać, dlaczego.
No widocznie uważają, że już jestem passé. No bo to jest, ja mam 98 lat.
Ale przecież, ale wielka sztuka, wielka klasa ludzi nie starzeje się nigdy. Przecież pani jest, może przekazać to wszystko.
No ale tak się zaszyłam tutaj. Mały mam kontakt ze stroną teatralną życia. Tak sprywaciałam.
No, ale są piękne pamiątki w postaci pani filmów. To jest ważne.
W filmie niewiele się udzielałam. Wolałam teatr. Wolałam bezpośrednią styczność z partnerem.
Więc pani tak naprawdę tęskni za teatrem, za pojawieniem się na scenie.
Żywą.
Może kiedyś jeszcze pani wystąpi u nas w Żyrardowie i powie swój wspaniały fortepian Chopina.
Dziękuję bardzo. Miło mi będzie.
Oby tak było, proszę pani, bo jest pani naprawdę skarbem. Pani prawda wyrazu jest nieoceniona i może niezauważona też przez młode pokolenie, ale ja chciałbym, żeby nawet ta rozmowa czemuś posłużyła, żeby panią jakby jeszcze raz na nowo odkryli ludzie, którzy nie mają prawa pani pamiętać w teatrze, no bo tak długi okres czasu. Serdecznie pani dziękuję za tę rozmowę i bardzo cieszę się, że pani w swoim domu przyjęła nas, tutaj Eryka z Telewizji Żyrardowskiej, że mogliśmy porozmawiać i troszeczkę panią przypomnieć.
Ja również dziękuję, miło mi było.
Dużo zdrowia życzę pani.
Dziękuję.